Zobaczyć prawdziwy Zanzibar to zobaczyć ludzi, a nie miejsca. Czy warto odwiedzić Zanzibar? W tym odcinku opowiemy Wam nie tylko, czy warto, czy nie, ale też jakich ludzi możecie tam spotkać. Opowiadamy o tych, których my spotkaliśmy i którzy zapadli głęboko w naszej pamięci, bo Zanzibar to nie tylko miejsca, ale przede wszystkim ludzie. Zanzibar może zmienić sposób, w jaki się patrzy na świat. Tak przynajmniej stało się w naszym przypadku. Zanzibar czy warto? Z tym pytaniem często się spotykamy, czy to osobiście, kiedy znajomi się nas pytają, czy znajdujemy je w internecie, kiedy inni ludzie zadają to pytanie na grupach czy w komentarzach pod wpisami na blogu. Nawet wpisując frazę Zanzibar czy, w Google pojawiają się sugestie zapytań zanzibar czy warto albo zanzibar czy warto jechać. Jeśli mielibyśmy opisać naszą wyprawę do Tanzanii i na Zanzibar w kilku słowach, to pierwsze, co przychodzi na myśl, to mocne przeżycia i niepowtarzalni ludzie. Ludzie, o których myślimy po dziś dzień, przeglądając zdjęcia czy filmy. Wspomnienia i emocje wracają. To była zdecydowanie podróż daleka, nie tylko geograficznie, ale też kulturowo. Zanzibar w ponad dziewięćdziesięciu procentach jest muzułmański, ale muzułmański mam wrażenie nieco inaczej niż kraje arabskie. Gdyby nie zakryte włosy kobiet i od czasu do czasu słyszane nawoływanie do modlitwy wydobywające się z głośników, to chyba bym nie zwrócił uwagi na to, że jestem wśród muzułmanów. Kiedy przenieść się na ląd do kontynentalnej Tanzanii, to proporcje się zmieniają. Im głębiej w ląd, tym więcej chrześcijan, a mniej muzułmanów, aż głęboko w kraju proporcje się odwracają. Kierując się na safari do Parku Narodowego Mikumi, widać coraz mniej kobiet z zakrytymi włosami. Nasz kierowca i przewodnik Frank mówi, że to znak, że jest tam coraz więcej chrześcijan. Wracając jednak na Zanzibar, ludzie są bardzo przyjaźnie nastawieni do turystów, którzy w znakomitej większości nie są jednak muzułmanami. Początki na Zanzibarze mogą być trudne, bo spotyka się tam częste nagabywanie, nawoływanie i zaczepianie. Niby rozmowa skąd jesteśmy i tak dalej, ale po chwili schodzi na tor sprzedaży nam jakiegoś gadżetu albo wycieczki po wyspie. O spokojnym spacerze po plaży nie ma nawet mowy. Jednak wdając się w rozmowę z jedną osobą, później z drugą i trzecią, zaczynamy poznawać lokalnych ludzi. Ludzi, którzy często szczerze mówią, że to dzięki nam, turystom, podróżnikom, są oni w stanie zapewnić byt swoim rodzinom, a każdy sprzedany na plaży kokos czy wisiorek jest dla nich zarobkiem, który ciężko sobie zapewnić, nawet jeśli udać się do pracy gdzieś tam na miejscu. Kiedy lokalny sprzedawca ręcznie wyrabianych breloczków z drzewa hebanowego opowiada nam, że zostawił w kontynentalnej Tanzanii rodzinę i przyjechał zarobić na ich utrzymanie na Zanzibar, gdzie wynajmuje malutki pokój o wątpliwym standardzie, a każdy zarobiony grosz odkłada, zaczynamy rozumieć, że w czasach, kiedy turystów jest zdecydowanie mniej, nie ma się co dziwić, że starają się zaczepić każdego napotkanego człowieka.
Ten napotkany sprzedawca breloczków, który przedstawia się nam jako Stefan, oprowadza nas po całej wiosce i pokazuje wszystkie atrakcje, bo wie, że wtedy szanse na sprzedanie nam breloczków wzrosną. Miał rację, bo kupiliśmy ich osiem. Opuszczając solidne mury kurortów i wkraczając w inny świat, świat ludzi zmagających się z codziennością, widząc codzienne życie tak różniące się od naszego, dzieci bawiące się oponami, biegające w kurzu wśród śmieci i kamieni, roczne bobasy raczkujące bez butów po gruzach czy po kanciastych krawędziach dawnej rafy koralowej wypchniętej kiedyś z oceanu. Widzimy kobiety zmywające naczynia po posiłku przed swoimi domami, a mówiąc o domach mamy na myśli budowle przypominające często bardziej lepianki. Kiedy widzimy mężczyznę pracującego przy remoncie drogi, który w upale uporczywie macha kilofem, a na stopach ma tylko japonki. W takich momentach dostrzega się, jak miejsce to różni się od Europy, a jak bardzo my, Europejczycy, jesteśmy, można chyba powiedzieć w cudzysłowie, rozpieszczeni. Chociaż może to złe słowo, ale innego nie potrafię znaleźć na tą chwilę. W Europie nasze codzienne problemy są tak dalekie od tych tam na miejscu. Aż zadziwiające jest to, że spotkani tam ludzie są często jednymi z przyjaźniejszych i radośniejszych ludzi, jakich udało nam się spotkać. Ludzie witają cię radosnym jambo, pytają skąd jesteś, spędzają z tobą czas, są ciekawi naszego życia w Europie, które jest dla nich równie odległe i abstrakcyjne, jak ich życie dla nas. Wiemy, że spora część ludzi jest miła, bo ostatecznie chcą nam coś sprzedać, ale pomimo to z czasem staje się to dla nas zrozumiałe i normalne, bo tak właśnie wygląda ich życie, a nie jest kolorowe.
Na Zanzibarze od kilku dni miało przybywać turystów, a my tak od trzech dni zauważyliśmy, że ich wręcz ubywa.
Czasy zarazy niestety niesamowicie dewastująco wpłynęły na dochody lokalnej społeczności, o czym kilka osób nam opowiadało. Mówili, że już powinien zacząć się tak zwany wysoki sezon po okresie deszczowym i już powinno być dużo turystów, ale ich było wciąż niewielu. Przykry widok, widać było zawód i smutek w oczach ludzi, którzy liczyli na napływ potencjalnych klientów. Dla wielu z nich to jedyne źródło utrzymania. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym do dziewięćdziesiątego drugiego był wybudowany pierwszy hotel turystyczny na Zanzibarze. Lata dwa tysiące czwarty i dwa tysiące piąty to już boom turystyczny. Kiedy to się zaczęło, wielu ludzi przestawiło się na życie z turystyki. W końcu sezon trwa tam prawie okrągły rok i spadek turystów jest tylko w porze deszczowej, mniej więcej od marca do połowy maja. W Jambiani spotkaliśmy młodego chłopaka, który mówił po polsku. Zapytaliśmy, gdzie się nauczył mówić w naszym języku. Odpowiedział nam, że tutaj, na plaży. Szkoda, że w ten dzień nie miałem przy sobie kamery, która się akurat ładowała. Chłopak ten powiedział nam, że nauczył się języka polskiego, bo na Polaków nie ma niskiego sezonu. To ze względu na dużą ilość polskich hoteli w tej części wyspy.
Ludzie, których tam spotkaliśmy, są ciekawi naszego życia i często pytali nas o nasz podróżniczy kanał YouTube, kiedy o nim wspominaliśmy. Byli ciekawi naszego świata, ale też z dumą opowiadali o na przykład swojej kuchni, o tym, że wiele osób przyjeżdża tu, aby nauczyć się, jak na Zanzibarze się gotuje.
I told you, some of the guys, they do class cooking. They would like to know how Zanzibarian food cooking.
Okay.
Yeah, sure.
Tony, bo tak miał na imię chłopak, którego poznaliśmy na farmie przypraw, tak na marginesie cały czas mamy z nim kontakt i czasami pisze do nas, pytając na przykład, kiedy ponownie wybierzemy się na Zanzibar, ale też ogólnie co u nas słychać. To on opowiedział nam, może nie ze smutkiem, ale z taką obojętnością w głosie, jakby to było dla nich coś normalnego, że on urodził się na Zanzibarze i nigdy nigdzie nie był. Dla mnie jako osoby, która już nie wyobraża sobie życia bez podróży, zabrzmiało to bardzo smutno. Dla nich może to po prostu rzeczywistość. Zarabiając często trzy dolary dziennie, ciężko jest myśleć o zwiedzaniu świata. Zatrzymując się w Jambiani, poznajemy na plaży Masaja, od którego dostajemy ofertę zakupu bransoletek i innych drobiazgów, którymi Masajowie często handlują. Pytamy go, czy nie chciałby któregoś dnia opowiedzieć czegoś o sobie do kamery na nasz kanał YouTube. Mówi, że zobaczymy, ale dlaczego nie, że następnym razem może coś z tym faktycznie zrobimy. Spotykamy go dwa dni później, kiedy czekamy na obiad w restauracji przy plaży. Pokazał nam swoje gadżety na sprzedaż, a my zdecydowaliśmy się kupić od niego kilka drobiazgów. Myśleliśmy, że zapomniał o całej sprawie z nagrywaniem na YouTube, ale on po sfinalizowaniu transakcji poszedł do baru, zamówił sobie Coca-Colę i powiedział, że zaraz przyjdzie. Po chwili Omama, bo tak ma na imię, siedział już z nami i opowiadał o swojej wiosce koło Kilimandżaro. Pokazywał nam zdjęcia swojego taty pijącego sobie piwko. Pokazał nam swój dom i rozrysował na piasku układ, gdzie mają kozy, gdzie krowy i tak dalej. Zaprosił nas nawet do siebie, do wioski, kiedy będziemy ponownie w kontynentalnej Tanzanii. Pytał też, ile kosztuje bilet do Europy. Kiedy poznał cenę, powiedział, że
One million six hundred thousand.
One million big money.
You can buy many cows for that.
Yeah.
Many, many cows.
Yeah, yeah, yeah.
Mówiąc o tej historii, chcieliśmy podkreślić, że ludzie w Afryce może nie żyją na czas i często spóźniają się, kiedy umawiają się na konkretną godzinę. Ale jeśli coś powiedzą, to raczej dotrzymują słowa. Omama przyszedł do nas do stolika i opowiadał o sobie, swojej rodzinie i swoich zwyczajach, tak jak obiecał.